Cześć, to ja, Lukinias, a dzisiaj ze mną jest Daria. Daria, przywitaj się.
Siema.
Tak, mamy tu też Furtixa jako krowę, ponieważ nie mógł przyjść, a dzisiaj mamy motyw grzybni, więc krowa z grzybami, co może bardziej do tego motywu pasować. Dobra, z Darią dzisiaj budujemy tak jakby grzybnię.
O.
Mamy 4 minuty, więc będzie spoko. Wyrobimy się chyba, Daria, nie?
Tak, tak.
Okej. Wiesz co? To ty tu posadzę jakieś grzybki, a ja się zajmę jeziorkiem. Dobra. Przepraszam. Grzybnia. Wiesz co, może nie tak w rzędzie, może taki nieład bardziej zrobimy, nie? Dobra. Jeszcze tu możemy takie małe jeziorko zrobić w rogu. Proszę. Masz tu itemki do tego. Cały świat patrzy na Optifine, więc się skup. Jeszcze lilię ci dałem jak coś. Okej, cały świat ocenia w komentarzach, jak to poszło Darii. No. To w następnym odcinku z Darią będę też nagrywał, ale chyba nagramy zimowy biom. Co ty na to, Daria?
Tak, myślę, że to fajny pomysł.
No, bo z Darią ogólnie tu będę teraz nagrywał parę odcinków. No, bo zauważyłem, że ona nawet fajnie buduje, ogarnia tu Minecrafta, TS-a i wszystko, więc czemu nie? Dobra. Nagrywam już 3 minuty, widzę. No.
Ten odcinek będzie taki krótszy trochę, bo nie nastawiłem stopera, a nie chcę znowu, żeby się nie wrzucił. Chodź, Daria, pożegnamy się. Gdzie? Chodź tam na dół, jeszcze Furtixa. Zostawiliśmy Furtixa. O, Furtix pisze na czacie, czego? Niegrzeczny Furtix, Furtix. Za karę siedzisz w swojej farmie. Boże, w zagrodzie, no. To chodź tu, Daria. No. No to już drugi odcinek. <clears throat> Jeśli jesteście dumni z Darii, jeśli uważacie, że dobrze się sprawowała, to piszcie w komentarzach, subskrybujcie, łapki w górę. Nara. Powiedz nara, Daria. Daria. Dobra, pa!